Zobaczcie, co tu się dzieje, jak u nas przymroziło dzisiaj. Zrobiłam dziś Antosiowi na śniadanie parówkę w cieście francuskim i tutaj jest y, majonez dany. I tak zjadł dwa kawałki i stwierdził, że on już jest najedzony. Także chyba resztę mama musi zjeść. A swoją drogą powiem wam, że pomimo, że tu nie ma żadnej przyprawy, to wyszło naprawdę dobre. No i zobaczcie, zamiast Antosia Szymonek je. Tak? Dobre? Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasu na moim kanale. Jak widzicie, ja jestem jeszcze w piżamie, ale już w międzyczasie ogarniam mieszkanie, bo plan na dzisiaj jest taki, że będziemy razem z Antosiem robić pierwsze ozdoby świąteczne, w sensie bombeczki. Mam nadzieję, że Antosiowi się to nie znudzi, bo on to chwila, moment i już innego zajęcia szuka, także no miejmy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. No i zapraszamy Was na spędzenie tego czasu razem z nami. Mam nadzieję, że może się i też zainspirujecie nami. Antoś bierze się za otwarcie kalendarzy i dzisiaj mamy numerek dziesięć. Jest tutaj. Otwieraj. Tutaj.
Nie da się.
Zobaczcie, on nawet nie próbuje, a już mówi, że się nie da. No chyba się da, co? No i mamy jajo. Natomiast w tym kalendarzu pod numerkiem dziesięć Gdzie mamy numerek dziesięć? Tu mamy numerek dziesięć. Wyciągaj. Co my tam mamy? <gasps> Słodycze znowu. Pingwinka. Do sklepu jednak nie idziemy, bo przed chwilą malutki zasnął, Antosiowi się nie chce, także biorę się tutaj za ogarnięcie tego kącika, w którym stoję. No i będziemy dekorować choinkę. No i choinka jest już w pokoju, złożona przez mojego męża. Miejscówka na nią jest już ogarnięta. Także ja muszę jeszcze posprzątać ten oto porządeczek i będziemy ją dekorować. Dobra, choinka jest ustawiona. Teraz trzeba naprostować tutaj te gałęzie, bo to jest ta sama choinka co w tamtym roku, tak jak Wam mówiłam na początku. Także trzeba ją ogarnąć, tylko chyba problem będę miała kolejny, bo nie mam do niej przedłużki. Ale może jakoś damy radę. Słuchajcie, niosłam ozdoby do domu. Rozwalił mi się od spodu karton i wszystko mi wyleciało. Co niektóre mi się szczaskały, więc no masakra. Muszę teraz to wszystko przejrzeć, bo mam to tutaj porozkładane, pozbierane w kartonach, w tym pudełku nawet białym. No i zobaczyć, co jest jeszcze uszkodzone, a co nie.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, Oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
No i tak wygląda choinka w samych światełkach, także bierzemy się teraz za y, zakładanie bombeczek. No i mam już naszykowane wszystkie bombki. Te są z tamtego roku, te są nowe. No i tutaj te są też nowe. Także muszę ponawlekać niteczki i dopiero będę wieszać.
Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas
I mamy już tutaj nawleczone sznureczki na bombki. Okazało się, że te bombki są, słuchajcie, szklane. Ale niestety te z samego dna, zobaczcie, są trochę uszkodzone. Także słabo, no ale trudno, bierzemy się za wieszanie.
To i ci torbek.
Chodź, halo, chodź mi podawaj bombki.
Dobra. Tu, tu jestem.
Dobrze, ale daj bombki. A tu nie ma tego. Antoś, tutaj. Nie, stąd bombeczki.
Tak. Ten.
Mhm. No i tak wygląda gotowa już choinka. Jak widzicie, kolorystyka jest biało-czerwona. Aczkolwiek dodałam tutaj y, złote kwiatki, y, ponieważ te aniołki tutaj mają te złote obwódki i tak pomyślałam, że to będzie fajnie wyglądać, ale zastanawiam się, czy to zostawić, czy to po prostu ściągnąć i jak coś dorzucić tutaj złote bombki. Y, łańcuchów w tym roku nie będzie y, i myślę, że to będzie dobra opcja, dobre rozwiązanie. Także dajcie znać, bo jestem ciekawa, czy dodawać te złote bombki, czy zostawić tak, jak jest teraz.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree,
Zobaczcie, co Antoś mi na wieczór za atrakcję wymyślił.
changing. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou
Zobaczcie, jaką zabawę zrobiły sobie moje dzieci. Szymonek wjeżdża w choinkę, a Antoś go odciąga na huśtawce. Czyli holowanie.
Ja.
Siedzimy sobie teraz pod choinką, grzejemy plecki. Powiem wam, że jak już jest choinka, to zrobił się taki fajny klimacik.
La
Antoś tu śpiewa, przegląda się w bombce.
la la.
<laughs> I malutki zasnął przy choince. Jestem już w łóżku, jest prawie dwudziesta czwarta, wszyscy już u mnie śpią. Ale wiecie, jak to ta mamuśka, muszę wszystko ogarnąć, wykąpać się i dopiero wtedy mogę iść spokojnie spać. Także ja się już kładę do spania. Mam nadzieję, że film z ubierania choinki z Antosiem wam się spodobał. Poza małymi wypadkami wszystko jest ok. Także jutro będziemy działać dalej. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa pa!